Cześć, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam również na Facebook oraz Instagram. Mistrzostwa Świata Katowice 1991, kategoria plus 90 kg. Oprócz Pawła Fileborna czy Roniego Kuhlmana mamy również w finale zawodnika z Austrii Martina Ebnera. Martin napisał jakiś czas temu do mnie na Facebooku, pytał o materiały z Katowic, w których brał udział, także będzie miał okazję dzisiaj zobaczyć swój występ po raz pierwszy. To zdjęcie z Pucharu Austrii tuż przed zawodami w Katowicach. Martin ważył 99 kg, miał 27 lat wówczas. Tutaj w środku, jak widzicie, też możecie ujrzeć Martina. Rok później na Mistrzostwach Świata w Austrii poprawił się i był piąty. A teraz układ dowolny Martina Ebnera. Zapraszam.